Przechodzimy do kolejnego punktu. Zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie przyjęcia i wdrożenia programu pomocy społecznej pod nazwą Program Aktywizacji Społeczno-Zawodowej Bezrobotnych Nowe Szanse na rok dwa tysiące dwunasty. Pani kierownik, nie? Pani pewnie, prawda? To zapraszam do głosu. Jakby mogła się Pani ujawnić. Dziękuję.
Już się ujawniam. Przedstawiony przez Ośrodek Pomocy Społecznej projekt uchwały jest to już kolejny projekt, kolejny projekt tego typu uchwały, ponieważ program Nowe Szanse realizujemy od roku dwa tysiące ósmego. Jest to, można powiedzieć, kolejna edycja. Jednakże corocznie mamy, jest składany wniosek o płatność, corocznie ustalana jest kwota, jaka jest stanowiąca dotację, którą przekaz-, która przekazywana jest gminie Kędzierzyn-Koźle ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego i kwota, która stanowi skład własny, wkład własny gminy. W roku dwa tysiące dwunastym, zgodnie z zatwierdzonym przez Wojewódzki Urząd Pracy wnioskiem, ogólna wartość projektu ma wynosić czterysta dwadzieścia sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt osiem złotych dziesięć groszy. Z tego trzysta osiemdziesiąt jeden tysięcy sześćset osiemdziesiąt będą to środki z kapi-, tak zwanego kapitału ludzkiego, środki europejskie, a wkładem własnym gminy będzie czterdzieści cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt osiem i dziesięć groszy. Co stanowi tę kwotę czterdzieści cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt osiem, bo to chyba jest najważniejsze dla Państwa. Jest to tak zwany wkład własny gminy, na który składają się świadczenia z pomocy społecznej, które wypłacane są beneficjentom tego projektu. Są to zasiłki celowe wypłacane oraz świadczenia w formie wynagrodzenia za tak zwane wykonywanie prac społecznie użytecznych. W roku bieżącym planujemy objąć wsparciem w projekcie czterdzieści trzy osoby bezrobotne, to znaczy projekt jest zaplanowany dla czterdziestu, z tego jeszcze trzy osoby jak gdyby kontynuują z roku poprzedniego kształcenie, w tym korzystać będzie czternaście osób niepełnosprawnych. W, od roku dwa tysiące ósmego do dwa tysiące jedenastego już objęliśmy wsparciem w ramach projektu, wsparciem w formie aktywizacji społecznej, zawodowej, zdrowotnej, edukacyjnej sto osiemdziesiąt osób. Osoby te między innymi poza i doradztwem zawodowym, poradnictwem, warsztatami Klubu Integracji Społecznej, wsparciem właśnie w formie zasiłków celowych, okresowych, to również brały udział w szkoleniach i tutaj zmienia się, jeżeli chodzi o zainteresowanie szkoleniami, ale cały czas dużym zainteresowaniem cieszą się kursy prawa jazdy zarówno kategorii B, jak i C i D. To zawsze mają duże zainteresowanie. Jeszcze kurs opiekuna osób starszych, kurs obsługi programów komputerowych i urządzeń biurowych.
Profesjonalny sprzedawca połączony z obsługiem kasy, z obsługą kasy fiskalnej. To są takie główne, najbardziej, i jeszcze operatorzy koparko-ładowarek. To są takie najbardziej kursy, które mają największe zainteresowanie. Oprócz tego organizowaliśmy artystyczne szycie firan, masaże spa, kurs wizażu, makijażu i stylizacji. Jeżeli chodzi o koszty, to myślę, że to, nie wiem, bo Państwa nie interesuje szczegółowa kwota, jeżeli chodzi o rozbicie, bo mam taką przygotowane zestawienie, rozbicie w poszczególnych latach, czyli dwa tysiące osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, ale można powiedzieć, że kwota ta jest podobna. Troszeczkę się zmniejszyła, ale to wynika z tego, że w początkowym roku było pięćdziesięciu beneficjentów, teraz jest czterdziestu beneficjentów w projekcie. Najważniejszym dla nas zadaniem, realizując ten projekt, to jest, aby osoby bezrobotne, długotrwale bezrobotne, aby je nauczyć, przygotować do funkcjonowania na rynku pracy, wyszkolić je również wszelkiego typu i konsultacje, i szkolenia, i porady, jak należy pisać podanie o pracę, jak należy zaprezentować się podczas rozmowy kwalifikacyjnej, to są, jak należy prowadzić gospodarstwo domowe, jak, jak środkami dysponować, bo to są klienci, wieloletni klienci pomocy społecznej. Te wszystkie, te wszystkie działania podejmowane mają na celu, aby osoby te wychodziły z systemu pomocy społecznej. I już w zeszłym roku mamy efekty, sześć osób pracuje. Część z tych osób są to prace podejmowane sezonowo i następnie porzucana jest praca, ale nawet te krótkotrwałe efekty to nas już cieszą i są dla nas ważne. Także prosiłabym Państwa o pozytywne zaopiniowanie tej uchwały. Już mamy działania podejmowane w tym roku, już rozpisane są przetargi na organizację szkoleń, także w momencie, kiedy zakończy się, będziemy mogli bezrobotnych w tym roku już szkolić. Dziękuję.
Dziękuję ślicznie. Ktoś może ma jakiś głos w dyskusji? Nie słyszę. W takim razie przechodzimy do głosowania. Kto jest za pozytywnym zaopiniowaniem? Dziękuję bardzo, jednogłośnie.